No dobra, gdzie jest historia o komarze?
Trzy punkty podparcia.
Dzięki Centrum P V P.
I do mnie bardziej sztangę.
Hop, ładnie.
No, nie jest takie ciężkie.
dwadzieścia zaliczone.
To jest zaliczone?
Może właśnie jej nie mówcie, że pomożecie.
Tak
Ktoś wie, gdzie jest historia o komarze? Widziałem na TikToku, że ona powiedziała, że ma dwa tygodnie komara. I nie wiem, o co chodzi, czy ona hodowała tego komara, czy pozwalała komarowi się karmić, ale ja we wrześniu też miałem komara i go trzymałem więcej nawet niż dwa tygodnie, pozwalałem mu się karmić, nawet nagrałem sobie film z tym komarem. I żeby nie było, że wymyślam, to właśnie <laughs> dzisiaj przed live'em jeszcze go zgrałem z kamery. Czekajcie, gdzieś to tutaj będzie. Ym, to to? Nie, to już jest na pulpicie. Ej, dziwne są te moje live'y. Dziwię się, że dwadzieścia tysięcy osób tu siedzi i jeszcze na innych platformach to łącznie pewnie jest dwadzieścia dwa tysiące. Czy tu się nic nie dzieje? <laughs> Czemu wy tu siedzicie? Ja pokazuję, że hodowałem komara. Szukam czegoś pół godziny. Dobra, nie, nie wiem, gdzie to jest. Jak to się nazywało? C? A, mam C zero trzydzieści. Ej, ty jesteś ten komar? Gdzie ty jesteś? Tak, to ty. Kurwa, gdzie ty żeś poleciał? No, miałem sobie komara, hodowałem i właśnie jak yy, zdziwiłem się, że jeszcze ktoś jest taki dziwny, ale nie wiem, czy ona też go hodowała. jeden czterdzieści pięć trzydzieści, to teraz zobaczę. Właśnie tylko na TikToku widziałem fragment. Yy, jeden czterdzieści pięć trzydzieści.
Się pobudziła.
W wełnianym środowisku, że jak się kończy odcinek na przykład albo serię nie...
Już idę. Mamy w kuchni chyba, nie? Tralalero, trala.
Czołówkę masz do biegania?
Nie mam właśnie.
Wszystkie...
To jak ja lubię. Ale muszę się wam pochwalić, miałam przez dwa tygodnie w sypialni komara. Dwa ty- jednego, dwa tygodnie go nie mogłam ubić. Tu mnie pogryzł, tu mnie pogryzł.
A, to nie. Ja myślałem, że ona hodowała go tak jak ja. Ona chciała go zabić. A, bo myślałem, że <laughs> nie jestem jedyny. A ona chciała zabić komara. A ja go karmiłem i pozwalałem mu żyć. To nie. Dobra, to jednak nie jesteśmy kolegami. A myślałem, że, że to co innego chodzi. No dobrze, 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 dobrze. Wersow. <laughs>
Chcę znowu wrócić do serii Czy to prawda, że?
Jadę teraz na badania kolejne, ponieważ już część z nich mam za sobą.
Kic! Kic!
Tak!
Co tam będzie ukryte? Coś tu... A coś tu jest jeszcze ukryte?
Jeszcze jest jedno. Wpadłam, żeby zobaczyć z ciekawości, jaka jest nutka wirażu.
Cześć Wam, witam się znowu z mojego biura, ponieważ tutaj właśnie spędzam ostatnio czas od do. Tak jak Wam mówiłam, bardzo dbam o to, by rozdzielić sobie
A, miało być o Stanowskim. Tak, tak, dobra, dobra, to Wersow później. Chaosi? Chyba nie ma już nic. Szkoda, ja to, to był mój ulubiony kanał. Pierwszy odcinek zrobił sto sześćdziesiąt kafli. No to było coś. Mam nadzieję, że niedługo Wojtek zacznie jakiś projekt. No dobrze. Ach.
ten czas pracy. I mówiłam bardzo, chcę znowu wrócić do serii, czy to prawda, że...
Jadę teraz na badania kolejne, ponieważ
Co ona ma za strój? Co to za strój jest? Czy to są, to są pasy do pończoch? Co to jest to? Chyba tak. <laughs> Czy nie? Co to jest to, to te, te paski?
kolejne, ponieważ już część z nich mam za sobą.
Nie, nie. Co to jest? Może ja czegoś nie wiem. Te sznurki takie wiszące. Do czego to?
Kic!
Tak! Co tam będzie ukryte? Coś tu...
Grzegorz, witamy wśród wilków. Au.
A coś tu jest jeszcze ukryte?
Jeszcze jest jedno. Wpadłam, żeby zobaczyć z ciekawości, jaka jest nutka Virama. Cześć Wam, witam się znowu z mojego biura,
Przygotowania do... A, czy to prawda, że... Czy, czy typy ży.
ponieważ tutaj właśnie spędzam ostatnio czas od do. Tak jak Wam mówiłam, bardzo dbam o to, by rozdzielić sobie ten czas pracy. I wiem, że jako influencer, influencerka, youtuberka, to przez kilka lat było dla mnie niemożliwe, by sobie wyznaczyć godziny pracy, ale teraz bardzo, bardzo o to zadbałam i też do tego zmobilizowała mnie oczywiście Majusia. Także dzisiaj w biurze jestem znów do godziny, w sumie nawet dzisiaj jestem krócej, ponieważ jeszcze idę dzisiaj na badanka. Dzisiaj będę w biurze do godziny czternastej, także nadrabiam jakieś różne rzeczy, wysyłam paczki dla Was i yy, będę dzisiaj też nagrywać rolki. Myślę też nad koncepcją powrotu do Czy to
O, ja też lubię takie długopisy. To są moje ulubione długopisy.
prawda, że? Ale o tym zaraz. Ostatnio zaczęłam nagrywać filmiki z unboxingami na TikToku, z tego też względu, że tam po prostu zostaje, będziecie mogli sobie na
A, właśnie, Wersow straszy na TikToku. Widziałem. Wyświetl profil. Polubiono. O, śpiewaczka wraca do śpiewania.
bieżąco zobaczyć i też tam mogę zrobić dla Was, powiedzmy, takie rozdanie. Pod każdym TikTokiem piszecie komentarze, a ja wybieram osobę, która najfajniejszy komentarz napisze, do której po prostu wysyłam paczkę z rzeczami. No bo ja tych rzeczy, słuchajcie, mam mnóstwo, a do Was zawsze się przydadzą. Dlatego jeżeli chcecie zgarnąć kosmetyki, to wpadajcie pod
Ach Boże. Właśnie Baba Jaga się musi nauczyć czegoś takiego robić, żeby zrobić całego vloga o niczym. Takiego na przykład z połowy dnia, że ona pogada, no siedzę sobie teraz, będę sobie tam robiła różne rzeczy, se robię, a se porobię dzisiaj, trochę se porobię. No to se tutaj porobię, tu se założę kurtkę, jadę samochodem do domu, o cześć Majusia, a hyc, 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 no dziękuję za oglądanie. <laughs> No, mniej więcej coś takiego tu jest.
moje TikToki z unboxingami. A ja właśnie piszę karteczkę dla Oli, której podaruję jedną z takich przesyłek. Napisałam do Oli taką karteczkę. Cześć Olu, bardzo mi miło, że mogę wysłać Ci paczkę. Dziękuję za wsparcie i za to, że oglądasz moje TikToki. Wybrałam dla Ciebie kilka kosmetyków. Mam nadzieję, że przypadną Ci do gustu i świetnie się sprawdzą. Ściskam Wygląda tutaj to mieszkanko.
Ja pierdolę.
Naprawdę uważam, że jest cozy i sprzyja takiej otwartości i temu, żeby móc przed wami też się trochę bardziej otworzyć. Kupiłam nowe ramki, ponieważ chcę znowu wrócić do serii Czy to prawda, że? Bardzo często o to pytacie, też pytacie, czy będzie Czy to prawda, że z Andziaks. Andziaks dostała ode mnie zaproszenie, jak wiecie, chyba dwa lata temu ponad, jak ja w sumie zaraz miałam rodzić Majusię. Miałyśmy realizować takie nagrania u mnie jeszcze w studiu, aczkolwiek wtedy trafiłam na porodówkę, także musiałam w kinie i to był pierwszy odcinek Czy to prawda, że który takie kartki, tak poglądowo, jak to można tutaj przyczepić. Przestawiłam też z innego pokoju tą lampę, bo ona tutaj będzie, mi się wydaje, że fajnie wygląda.
No i kurwa, ja pierdolę, nie? Trzeba tak robić. Że macie vloga o tym, że no se piszę na kartce. Patrzcie, co napisałem. O, baterię mam. Baterię kupiłem do mikroportów Energizer Alkaline Power. pięćdziesiąt procent longer lasting. Dobre baterie. O, tu mam butelkę. Przestawię sobie tą butelkę, bo już tam za długo stoi. Jest w innym miejscu teraz. I już macie połowę vloga, nie? Już jesteście na szóstej minucie. I tak trzeba żyć.
No i teraz sobie tylko wyobraźcie, to będzie, ale jeszcze nie wiem, czy dokładnie to w takiej formie. Tak na razie kombinujemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No i fajnie, spójrzcie tylko na to, ale ekstra. Pamiętam, jak dopiero co pokazałam wam filmik z tego mieszkania i też e, mówiłam po moim powrocie, że chcę coś zrobić, czy to prawda, że? No i to się, słuchajcie, dzieje. Wybieramy teraz, jak to tutaj wszystko ułożyć, żeby to fajnie wyglądało na tej ścianie.
E, nie, to ogólnie uważam, że maku, u Makówki się więcej dzieje, tylko że Makówka nagrywa y, no, kiepską jakością, nie? Chyba też telefonem nagrywa, a Wersow po prostu y, jakąś lustrzanką i u niej to lepiej wygląda, ale ogólnie to, to się tu nic nie dzieje za bardzo. Po prostu sobie tak do odpalenia.
Jeżeli chcecie tworzyć w internecie, nie bójcie się tego wstawiać, nagrywajcie i potem będziecie
W związku właśnie z karierą i innymi rzeczami takimi prywatnymi.
Wszystko dobrze, wizyta przebiegła w porządku i cieszę się, bo, bo wszystkie wyniki wyszły ok. Mam co prawda przyjść za pół roku na kontrolę. O, co tu się dzieje? Ej, szczerze, trochę się tego przestraszyłam. Halloweenowa nutka tutaj teraz jeszcze w wiralu. No jest jesień. Mm. Mega chrupiąca. Aj no, mega dobra. Eee, super, dla mamusi, tak? Dziękuję. A co tutaj są takie czary? To jest chyba pomarańczka jeszcze, tak? Co jeszcze jest? Goździki? Pyszna jest? Okej. Test. To ja będę psem.
Jedna się schowała? Skąd ona się tu wzięła?
No wiecie, jakby nie ma opcji, żeby parentingowe e, kanały odpuściły nagrywanie dziecka, bo wtedy by te kanały straciły jedyną atrakcyjność. Bo tak to ludzie oglądają, żeby zobaczyć, jak dziecko się rozwija. Podejrzewam, że jak ja będę miał dzieciaka, to też pewnie będę robił um, odcinki z dzieciakiem. Bo to wtedy w sobie się całe wasze, wasze życie będzie. Na przykład y, życie Wersow pewnie się w dużej mierze kręci wokół dziecka, więc też to nagrywa. Tylko właśnie pytanie, czy to jest dobre dla dzieciaka. To już trzeba pogadać o tym z Hejka Tulenka, która no jakby całe dzieciństwo miała nagrywane. Tylko że to jest coś innego, jak robicie odcinki przygotowane ze scenariuszem, a co innego, jak pokazujecie takie normalne vlogi.
Hmm. Ciekawy to jest temat. Złożony. No i co, i spanko.
Usypiać. Miałam kolekcję w swoim sklepie właśnie dla piesków, zarówno
Widzę, że nowa zastawa dla Freeza. Dobra. Co my tam mamy? Andziaks. Halloween z przyjaciółmi. Ej, to tego nie oglądaliśmy. O, Halloween z przyjaciółmi.
Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w kolejnym, no już chyba można powiedzieć takim e, ostatnim, jednym z ostatnich jesiennych filmów, e, bo mamy końcówkę października. Dzisiaj jest trzydziesty pierwszy, mamy
Kurde, ja bym chciał mieć taki luz w nagrywaniu, żebym nagrywał właśnie byle co, żebym... Bo ja zawsze czuję taką presję, że to musi być ciekawe. A to nie musi być ciekawe. No okej, na przykład zrobicie ciekawego vloga, robicie go przez miesiąc, zobaczy to sześćset tysięcy ludzi. Albo zrobicie sześć nieciekawych i każdy ma dwieście tysięcy wyświetleń, no to wtedy wychodzi milion dwieście łącznie, nie? A tak naprawdę najistotniejszy to tytuł i miniatura i el.
Halloween i powiem Wam, że obudziłam się, wyszykowałam, wymyłam włosy i powiedziałam Lucy, że ja już jestem zmęczona.
Przynajmniej dla nich, nie?
Ja już, już mi się nic dzisiaj nie chce robić. E, planów, czy, czy było kilka? W sumie nie, bo raczej... Raczej stwierdziliśmy w tym roku, a bardziej ja, że chciałabym na Halloween zostać w domu. W zeszłym roku przyjechała Ania z Michaelem, Adrian i stwierdziłam, że to jest dobry plan również na ten rok. Co? Najchętniej poszłabym do łóżka spać. Jak ja go zobaczyłam, to mówię: Krecia, błagam cię, weź mi, e, kup go, ja ci oddam pieniądze, weź.
A nie wiem, ja to na przykład lubię oglądać odcinki jakiejś komentarii, jak na przykład ten kanał Świat Internetu.
Też pasuje? Sekunda.
Wiem. O.
Zaraz jedziemy
O, jak pięknie, a tu jak pięknie nagrane. Tutaj to lud.
na lotnisko. Sylwester się myje, już wszystko jest spakowane, ja się bardzo cieszę.
O.
Ej, ładnie wyglądasz, nie?
Co?
Ładnie wyglądasz.
Nieprawda.
Prawda? Dzisiaj pierwszy raz lecimy razem samolotem.
O, umiesz grać na pianinie?
Ty mi grasz przecież.
Ja umiem. Czekaj, pójdę zagrać.
No.
Hihi. <laughs>
Tak, znam. Wybitny utwór. Idziemy jeszcze zapłacić za tą tubę, którą zabrałam, żeby potem przewieźć obrazy.
No pochwal się, pochwal się. Pochwal się.
Jakaś pani pracująca w Wizz Airze chciała z nami zdjęcie i nie chciała tylko z Sylwestrem, tylko chciała z nami, z naszą dwójką, więc e, mega beka.
Redditowe, dzięki. O, ksiądz proboszcz. <laughs> Jakiś ksiądz podbił do mnie, ym, a później się okazało, że on jest jakiś turbo popularny, bo mi wyskoczyło na Instagramie i później wyskoczył i się okazało, że ma ze sto pięćdziesiąt dwieście Ej, jesteś? Zrobić ci taki audyt kanału? I ci powiem, co na przykład fajnie by było. Zrobić ci audyt kanału?
Co to znaczy?
No, że ci będę się do różnych rzeczy. Chcesz?
Ja już pewnie to wszystko słyszałam.
Pewnie tak. <laughs> Zrobiliśmy jakieś jedzonko.
No, a co chcesz?
Jedzonko. A co może być?
Nie wiem, prawie nic nie ma, coś, coś wymyślę.
Ej, a ja mógłbym na przykład zjeść te liofilizowane?
No.
To weź mi zrób, bo ja się mało zjadłem.
Dobra. Dobra, dobra.
O, ona jest teraz bardzo pracowita. Pracuje od rana do wieczora. O której jutro wstajesz? O której? O siódmej. Co będziesz robiła?
Nagrywam ładne, potem muszę nagrać kilka ujęć, a potem muszę montować.
Jak?
A teraz też siedzę i montuję, chociaż miałam sobie zrobić wolno.
Ale wczoraj mieliśmy, postanowiliśmy robić sobie dzień, yy, że spędzamy trochę czasu razem i wczoraj oglądaliśmy. Ho.
Tak.
Wczoraj oglądaliśmy te. Czekaj, bo tutaj kable.
Filmy dwa oglądaliśmy. No fajnie było, nie?
No, tak. Igrzyska Śmierci oglądaliśmy.
No.
Patrz, to ty jesteś influencerką.
Mhm.
No jakoś. Ja uważam, że coś się tutaj z jakością u ciebie.
No, coś się spieprzyło mocno.
Niby jest nowy telefon, a nagrywa gorzej od starego. I tu jest pytanie, dlaczego tak się dzieje? Staramy się to ogarnąć, bo niektóre ujęcia są rozmazane.
Zaraz jedziemy na lotnisko.
Czekajcie, gdzie to było?
Zwłaszcza na Dzisiaj pierwszy.
O, na przykład tutaj robicie stop klatki, to jest rozmazane, że albo trzeba zmienić klatkarz, albo coś innego.
O. Ale jest, no właśnie, kiedyś tak nie było, więc to musi być coś, albo przy montażu mogło coś być jakoś źle.
Kiedyś tak nie było. Tylko że kiedyś nagrywałeś, wydaje mi się, w pięćdziesięciu.
Tak?
No.
No dobrze, no to jest do dopracowania. No co tam dalej chcesz jeszcze?
Mm.
Ładne nam wybrałeś, dziękuję.
Zobacz, jak to wygląda, kurwa. Broda ruda. Jak chcesz mieć więcej wyświetleń, znajdź sobie atrakcyjnego faceta, a nie jakieś, kurwa, brwi rude, tutaj rudy wąs, ruda broda, zmarszczki. Co to jest?
Nie, ja myślę, że pod wyświetlenia to idealnie wybrałam.
Dlaczego? No ale dlaczego? Uargumentuj.
Bo jesteś znany i kontrowersyjny. I ludzie lubią cię oglądać.
A, to już wiem, okej. Okay. Tak, okej. Zaraz cię wiozę do kolegi. Tutaj gdzie?
Tak.
Prosto czy gdzie? I zobacz, na przykład przez część osób to zostanie odebrane, że a, dlatego z nim jest, żeby się bić, ha, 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 ha.
Nie no, raczej ludzie tutaj na czacie to wiedzą, że to jest, są żarciki.
Ale dobrze, to rób, rób kontrowersję. Rób kontrowersję. Co my tu mamy? Opowiadanki.
Restauracji, w której pracowałam już na końcu mojej przygody z Islandią. Ten dom to zawsze był mój ulubiony. Bardzo mi się podoba ta bryła i jeszcze to wejście.
A lubisz siebie oglądać ogólnie?
Nie, ja jak już e, opublikujemy vloga, to już na to nie patrzę.
Tutaj, o, tutaj ładnie wyglądałaś.
I e, jakby nic. Było.
A?
Dobre światło.
No. Ale tutaj się właśnie nie rozmazujesz. Mi się wydaje, że to po prostu tam robiłaś w ciemnym miejscu.
Mhm. No nie wiem.
No i taki vlożek, ale zobacz, widzisz, u ciebie to się tak, trzydzieści minut, nie? I tak, tutaj gdzieś lecicie, tutaj nagle samolot, tutaj już wylądowaliście, tutaj pierwszy hotel, tutaj gdzieś jedziesz do kolegi, odbierasz obrazy, tutaj idziesz zjeść śniadanie, tutaj jesteś w second handzie, tutaj jesteś po chwili, idziesz do drugiej roboty, tutaj gadasz sobie z kolegą z roboty, tutaj kolejny domek, tutaj gdzieś samochodem, bajo jajo, tutaj wychodzenie z domku, wypo-, wypożyczalnia, ale no widzisz właśnie pytanie, czy to nie jest problem.
No jest dynamiczny moim zdaniem.
Tutaj kolejny domek, tutaj gadasz o obrazach, tutaj królik jakiś, kolejny domek, tutaj co jeszcze jest?
Dlaczego?
Jakieś obrazki, jakieś opowiastki, owce, jedzenie. A zobacz, yy... patrz, patrz na przykład na to.
Chcę
Ona siedzi w domu, gada, napisała sobie coś na kartce, nie?
No.
I czyta, co napisała na kartce.
No.
Później czyta, co napisała na kartce. I tu już masz trzy minuty. Później ona dalej se siedzi w tym domu, se gada, że a tutaj mam, yy, se, se siedzę w domu. Później mówi, a se coś porobię. Później jedzie gdzieś do jakiejś restauracji yy, swojego chłopaka, mówi, o śmieszne, później w domu i koniec vloga.
Tak, ale wiesz, dlaczego ja czegoś takiego nie robię?
No.
Bo na przykład jakbym coś takiego nagrała, to pewnie bym ci pokazała i byś powiedziała, że to jest beznadziejne.
No mi się kurczę tak wydaje, że to takie, ale może tak trzeba robić.
No.
Że wiesz, wypuszczać vloga co dwa dni, ale byle jak.
No, ale właśnie dlatego to ja już się staram. No tak, ale dlatego ja się staram, y, jakby one i tak są takie spokojne te moje vlogi, ale ja jednak się staram, żeby tam była jakaś treść i żeby się coś działo. No bo wiesz, no też.
Bo mi się wydaje, że na przykład z tego twojego vloga Makówka albo Wersow by zrobiły y, pięć odcinków.
No tak, ja wiem.
I wszystko, wiesz, tak roz, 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 y, w czasie rozciągnęły.
Mhm.
Bo na przykład z twoim jesiennym, no to co będzie? Tutaj
Ojeju, no właśnie bardzo też dużo rzeczy, no bo.
o. Właśnie musi, musi znaleźć balans. Czy chcesz robić dużo odcinków co kilka dni, czy jeden raz na tydzień albo raz na dwa tygodnie, nie? Musisz znaleźć w swoim życiu balans.
Mhm.
Tak, żeby ci było odpowiednio i finansowo, i odpowiednio, bo jak wiesz, będziesz dodawała częściej odcinki, to mniej się będzie stresowała y, uploadem, bo to już będzie dla ciebie, wiesz, jak na przykład ja zawsze tak miałem, jak zaczynałem kanał, to ojej, ten odcinek musi być dopracowany, a jak już później wlatywały odcinki, to już nawet nie chciałem ich oglądać, finalnego montażu, bo już mówię, dobra, luz, jakoś to będzie.
Mhm. Mhm. Nie no właśnie, ja chciałabym zrobić tak, że są dwa odcinki tygodniowo, tylko ja chciałabym serio, żeby to było montowane przez kogoś. Żebym ja nie musiała spędzać wielu, wielu, wielu godzin.
Mhm. Ale to musisz się wtedy pogodzić, żeby to było już mniej dynamiczne i takie bardziej, wiesz,
Ale mogłoby być trochę mniej dynamiczne, uważam.
musisz znaleźć balans.
Ale też myślę wtedy, że wiesz, byłam, miałabym, jakbym się sfokusowała na samym nagrywaniu, no to też byłoby to fajne, bo bym sobie, wiesz, myślała o kadrach, jak coś zrobić. Ja teraz oglądam bardzo dużo filmów, jak Nagrywać ogólnie.
Czego się nauczyłaś?
Więc no głównie właśnie kadrowania i takiego opowiadania historii kamerą. Dlatego jutro też robię dogrywki, żeby lepszego tego vloga zrobić kolejnego.
I gdzie będziemy mogli to obejrzeć? W jesiennym vlogu, tak?
No, w jesiennym.
A jaki będzie tytuł jesiennego vloga?
Nie mogę powiedzieć.
Możesz.
Nie.
Dlaczego? No powiedz.
Tytuł, tytuł jesiennego, bo ostatnio też była u nas dyskusja, że moje tytuły nie są za bardzo chwytliwe. To ja wymyśliłam, że następny tytuł to będzie Szalony pomysł z Wyrola. Czy to wypali?
No jestem ciekawy. Bo na przykład uważam, że problemem jej na kanale, jak sobie patrzyłem w analitykę, to jest yy, właśnie miniatura i tytuł. Że ona miała klikalność miniatury na poziomie dziewięć procent po pierwszym dniu już, to na przykład szoty mają dwanaście procent, nie? Gdzie szoty to jest takie odtwórcze, że już to było powiedziane, ktoś zrobił szota i można obejrzeć drugi raz. A jej odcinek jest oryginalny, więc dziewięć procent klikalności jest niskim, nie? Że właśnie na YouTubie niestety tak jest, że rządzi miniatura i tytuł, przynajmniej we vlogach. Że na przykład y, zamiast tytułu wróciłam na Islandię, jakby było ło Boże, łomatko, aaa!
No, coś w tym jest.
<laughs> To by miało, wiesz, więcej tego. No, YouTube jest niestety taki niszczący spokój.
No ale wiesz, ja też wolałabym na przykład, to już ci mówiłam to kilka razy, że ja wolałabym zbudować takie grono odbiorców trwałych, którym się te vlogi serio podobają i budować taką społeczność, niż wiesz, żeby trafiało na ten kanał mnóstwo ludzi, którzy ogólnie mają to w ich to wcale nie ciekawi, więc ja mam też taką strategię, nie?
Hmm.
Więc nie będę robić wszystkiego pod kliknięcia.
Dobra wypowiedź, dobra wizerunkowo. Very good job.
No.
Thank you so much.
Dobra, idę ci robić jedzenie.
Yep.
Jechaliśmy do Icepolu. To jest taka wypożyczalnia, w której Sylwek sobie przechowuje swój samochód. Jest to wypożyczalnia prowadzona przez Polaków. Jest szeroki wybór samochodów i mają też bardzo fajne kampery.
Ja w ogóle myślę, jak to by było kamperem na Islandii, żeby wypożyczyć kampera następnym razem. Ciekawe.
My akurat teraz wpadliśmy pożyczyć od nich internet, bo wyobraźcie sobie, że też możecie go pożyczyć. I e, mamy też od nich śpiwory, więc
No, wiedzieliście, że jest polska wypożyczalnia na Islandii? Spoko ziomki ogólnie. Może mogłem właśnie... Miałem właśnie kiedyś taką rozkminkę, nie? Czy na przykład y, ja bym wziął jakieś samochody na Islandii i z, też je wypożyczał, ale finalnie zainwestowałem w giełdę i kurwa milion. <laughs> No.
naprawdę Wam polecam to miejsce, jak będziecie padać na Islandię, będziecie potrzebowali samochodu. Są naprawdę super, bezproblemowi. No, nam bardzo dużo pomagają. Tutaj nasz.
Zobaczcie, są też takie z namiotami na górze. Można sobie wypożyczyć. I już na takiego mega tripa.
Tak?
Że co?
Chłopak oświadczył dziewczynie na Islandii i zgubili pierścionek w aucie i tutaj przeszukują całe auto,
Ojej, ojeju.
ale się nie znalazło. I one są takie ciepłe. Smutna historia, co? Że chłopak się oświadczył dziewczynie, później wsiedli do auta i dziewczynie gdzieś pierścionek spadł i... Znaczy nie wiadomo, czy spadł w aucie, może spadł gdzieś na... jak gdzieś wychodzili. I po pierścionku, nie? Takie smutne. Dlaczego tym moim autem tak telepie? Wiesz co, bo moje auto to... Ym... Gdzie jest to moje auto? Gdzie ono będzie telepało? Gdzieś tutaj. To ono ma... Dam cię, a co tutaj? Ym, ma pięćset tysięcy przebiegu. I też ma takie koła ogromne. I yy, jak to się nazywa, że... Tłumaczyliście mi kiedyś, od czego to się dzieje.
Wow.
O.
Czego?
Yy, no.
Piękna pogoda.
Spokój się, spokój się.
Kurde, ale to jest niepokojące, no bo to się robi coraz częściej.
Zbieżność, no czy coś w tym stylu.
Wow, dojeżdżamy już do naszego domku.
Popracujcie nad głosem w tym jej vlogach, bo te mikrofony słabo zbierają. Tak, tak. Ja uważam, że właśnie nad głosem warto popracować. No teraz są napisy, żeby to jakoś można było oglądać. Natomiast najpierw chcę, żeby ona sobie, wiesz, nagrywała telefonem, bo telefon to po prostu wyjmujesz i masz. Ale po jakimś czasie, jak już ona będzie dobrze obcykana, dzięki farciarz, witamy wśród wilków, no to wtedy jakiś aparacik. Bo wiesz, aparacik, no okej, można ustawić wszystko na automacie, ale fajnie jakbyś, wiesz, za jakiś czas wiedziała, co tam, jak przestawić, żeby mieć fajniejsze ujęcie, jakoś głębiej wyciągnąć, zmienić obiektyw. Co tak chodzi? Nie wiem. Ym... No to wtedy by było lepiej, nie? No można, są jakieś mikrofony takie do ręki, te takie, co sobie tiktokerki przypinają, może to, ale ja nie, nie znam się na tym, nie? Że takie mają na palcach takie ro Rode, czy czegoś tam, czy D J I nawet.
Pierwszy powiedziałeś.
O, ja na przykład nie mam tej karty podbicia. Jestem ciekawy, na którym miejscu ona jest w tych podbiciach. Na telefonie to mam, a tutaj nie. No ale ten jej vlog ma mniej wyświetleń. Słabiej idzie od poprzednich. Też miała długą przerwę. Ludzie są dla niej też bardzo mili w komentarzach, więc to spoczko. Numer drugi w tabeli. Ktoś ją wyprzedza. Włamałem się do najpilniej strzeżonego czegoś tam.
Postaw się w scenariuszu, gdzie swoi
Jakiś Minecraftowiec ją wyprzedził.
<clears throat> Krytykujesz ciągle? Nie. I, i chwalę, i krytykuję. Yy, musisz, gościu, też zmienić nastawienie. Jeżeli chcesz się rozwijać, musisz być otwarty na krytykę. Bo okej, mogę powiedzieć, wszystko jest idealne w tym vlogu, nic nie wymaga poprawy, wszystko jest już optyma- zoptymalizowane, nie da się zrobić lepiej. Czy wtedy będziemy się rozwijać? Ja na przykład jak prowadziłem programy Fejmu kiedyś, już chyba wam to opowiadałem, to ja miałem czasem nawet sto tysięcy osób na live'ie prowadząc, ale po każdym programie dzwoniłem do jednego gościa, co tam odpowiadał właśnie za, no taki był najbardziej ogarnięty. I go pytałem, co możemy poprawić, na co zwróciłeś uwagę, co tutaj jest do poprawy, nie? Coś zmieniamy z dynamiką, coś robimy z tym, bo w, tylko wtedy człowiek jak szuka błędów, to jest w stanie się rozwijać i poprawiać. Kinga, witamy wśród wilków. No. Natomiast jakbym, wiesz, po pierwszej konferencji zobaczył, o, dobre wyniki, nie trzeba nic, po, nic poprawić, to bym się też już nie rozwijał w tym prowadzeniu. O. Feedback jest bardzo ważny. I uważam, że ona sobie dobrze radzi, ale warto się rozwijać. D J Tiesto, witamy wśród wilków. Dlatego uważam, że fajnie będzie za jakiś czas przejść na lustrzankę i polepszyć dźwięk i też może właśnie popracować nad tym, żeby te vlogi może nawet były krótsze, bardziej rozciągnięte, bo we vlogach o to chodzi, że ludzie lubią sobie obejrzeć vloga do na przykład jedzenia, nie? I nawet można o czymś pogadać dłużej. No tak jak Wersow, Makówka i Andziaks. Hmm. Na przykład Andziaks robi, że o, zaraz będzie impreza, nagle impreza, koniec vloga. A mm, w tym takim, co ja miałem przeświadczenie, no to bym na imprezę poświęcił dwie minuty i już leciał do kolejnego tematu. A tak się vlogów już nie robi. Jest powrót do tych vlogów spokojnych. I trzeba się tak no, przestawić. <clears throat> Może mamy jakiegoś na czacie. Patrzcie na... Ten porównuje konfy patologicznej gali do vloga partnerki. To twój problem. Nie rozumiesz, że vlog pato, gale to różnica. Nie. Nawet jakbym porównał do gotowania vloga, to jest ta sama zasada. Warto y, się rozwijać. Nawet jak uważasz, że coś jest smaczne, to przekmin, czy może nie warto jeszcze dodać jakiejś przyprawy, żeby było jeszcze smaczniejsze. Kumasz, doskonalenie produktu. Hmm? I czy to porównuję do prowadzenia gal, czy do vlogów, czy do kanału, nie wiem, komentarii, czy do prowadzenia live'ów, to uważam, że warto się rozwijać. Zobacz, ja na przykład się nie rozwijam na live'ach i to nie jest dobre, bo powinienem coś wprowadzić nowego, tutaj coś nowego, tutaj jakiś blok reklamowy, odświeżyć coś.